Siema kochani i witam Was z powrotem na moim kanale The Amerykanka, z tej strony jak zwykle Karolina. Dzisiaj porozmawiamy sobie o amerykańskich łazienkach i dlaczego one są tak naprawdę dziwne, dlaczego są inne od reszty świata. Jeżeli interesuje Was ten odcinek, to zaczynajmy, bo nie będę kręcić drugiego dubla, bo boję się, że za chwilę ktoś wejdzie do łazienki i zobaczy, że nagrywam siebie siedzącą na... No właśnie. Więc nie wiem, kochani, czy się już z tym kiedyś spotkaliście na internecie, ale gdy tylko przyjechałam do Ameryki, od razu zauważyłam, że szpary pomiędzy mm, drzwiami do kabiny są po prostu ogromne i po prostu nawet można zobaczyć, co tam jakaś osoba robi w tej łazience. I chciałabym się właśnie z wami podzielić, pokazać różne łazienki w mojej szkole. Tylko przechodzimy do pokazywania. Jak widzicie, te łazienki wyglądają tak, te kabiny oczywiście wyglądają tak, z takimi zamykanymi tutaj drzwiami. Jak widzicie, ta szpara tutaj nie jest duża. To jest, powiedziałabym, że nawet to jest taka malutka szpara, że chyba najmniejszą, <laughs> jaką kiedykolwiek w Stanach widziałam. Ta łazienka jest naprawdę porządna. Zobaczmy inne drzwi. To nie jest tak, że każda szpara będzie taka sama. Widzicie, tu ta szpara już jest większa. Zobaczymy tutaj. Tutaj też przyzwoita. Tutaj już trochę większa ta szpara. Zaraz wam zrobię zbliżenie, że po prostu można zobaczyć, jakby ktoś siedział na tym kibelku. A tu jest jeszcze jedna, taka większa dla niepełnosprawnych osób. Nawet spoko. Kolejnym punktem, na jakim będziemy się dzisiaj skupiać, to to, że zobaczcie, jak to jest wysoko. Na pewno możecie zobaczyć kogoś stopy. Dobrze, że innych części ciała nie. Jak widzicie, ta łazienka na pewno by spełniła nasze standardy europejskie, ale przejdziemy się jeszcze do innych łazienek, bo jest u mnie ich sporo. O Boże, o Boże, to jest idealny przykład. Tylko żeby moje GoPro wam to pokazało. Staniemy trochę dalej, żebyście mieli jakąkolwiek perspektywę na to, jakie te szpary są ogromne. Pamiętam, Jezu, zobaczcie tą szparę. <laughs> Przecież ona jest ogromna. Zobaczcie sobie z takiej odległości. Przecież tu normalnie, jak się idzie w tą stronę, to można zobaczyć, czy ta osoba robi dwójkę, czy jedynkę. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Robimy perspektywę od środka.
Zobaczcie ze środka, ile widać na zewnątrz. Możecie po prostu obczaić, kto wchodzi. Jak jakiś wasz crush, to możecie nie wychodzić wtedy. <laughs> Chyba że on już was zobaczył na kibelku. Także tutaj jest idealny po prostu przykład na to, że te szpary są naprawdę duże. I oczywiście, jeżeli mówimy o tą wysokość tutaj, to zobaczcie z takiej perspektywy. No powiedziałabym, że bardzo dużo widać. Zbliżamy się do kolejnej łazienki, która dosłownie oddalona jest parę kroków od tej, w której właśnie byliśmy. I ta łazienka znajduje się tutaj. Idziemy zobaczyć, czy nikogo tutaj nie ma najpierw. Okej. Jak widzicie, taki beż. <laughs> Okej, sprawdzamy. Okej. Czy te szpary są faktycznie większe? Jak widzicie, te szpary tu już są dużo większe. Powiedziałabym wam, że śmiało tutaj można normalnie kogoś zlukać. Zobaczymy tu. Jeszcze większa. O? Czyli ta Amerykanka jednak ma coś tam, jakiejś wiedzy. Okej. Powiem wam, że ta łazienka też by przeszła standardy europejskie. Idziemy dalej. Ale skoro już tu jesteśmy, to zrobimy test na to, ile tak naprawdę będzie mnie widać, gdy wejdę do kabiny. Usiądę. Powiem wam, że nie widziałam. Obejrzę, jak będę edytować. Nadal ten sam budynek. Idziemy. Uuu. Proszę bardzo. Nigdy jeszcze tutaj nie byłam. Wydaje mi się, że to jest łazienka dla nauczycieli. Idziemy zobaczyć. Niebiesko mi. Wow. Okej, pierwszy check. Hmm. Zaskakujące. Czy te drzwi? No, akceptowalna. Mogłabym powiedzieć, że zaakceptuję tą szparę. Nie jest pięciocentymetrowa, natomiast tu też da się zaakceptować. Natomiast gdy już robię ten odcinek o samych łazienkach, zobaczcie, jak oto ten piękny kibel jest <laughs> skonstruowany. Więc jak możecie zobaczyć, to jest takie mega typowe w Ameryce, że tak się spuszcza wodę.
I tak to działa w Ameryce, tak działa właśnie woda. Czasami na lotniskach jest tak, że się wstaje i po prostu to automatycznie się spuszcza. Taki bajer w Ameryce. W Polsce tego nie mamy. <laughs> Oczywiście żartuję. Oczywiście na boku mamy taki pojemnik na papier i zazwyczaj właśnie będziecie mieć dwie rolki i po prostu się przesuwa, jak się skończy papier. To jest takie typowe, wszędzie coś takiego jest. Oczywiście jakiś tam kosz. Mniami temat, powiem wam. Natomiast tutaj zobaczycie właśnie takie automaty, zazwyczaj jest albo automatyczne, albo po prostu to się pociąga, no zwykły papier do wysuszenia rąk. Natomiast tutaj możecie wrzucić dwadzieścia pięć centów, są jakieś tampony, podpaski. <laughs> Sorry za taki temat, ale wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby to wspomnieć, jak działa Ameryka właśnie pod takim kątem. Tu widzicie, mamy takie designerskie pudełka na mydło z, z logiem mojej szkoły i takie szyby, żeby podziwiać przepiękną <laughs> naturę. Ale na co chciałam, kochani, zwrócić uwagę, to jest wszystko takie tandetne, zobaczcie, to jest taki plastik. I wiecie, co mi się wydaje, że te szpary, może akurat tutaj nie ma tych szpar, za bardzo nie mogę wam pokazać, ale uwierzcie mi, że ja z tymi szparami miałam już bardzo dużo problemów. No, może nie problemów, albo po prostu czasami się czuję niekomfortowo, jeżeli jestem na przykład na lotnisku. Na lotniskach mi się to bardzo dużo zdarzało, że po prostu te szpary były ogromne i już nie miałam, miałam parę razy nawet tak, że ja nie chciałam nawet patrzeć na kogoś przez te dziury, tylko po prostu idziecie i widzicie, że ktoś siedzi sobie na kibelku i nie musicie wcale się przyglądać, żeby widzieć, co ta pani robi. Nie pan, bo oczywiście łazienki są podzielone, tak? Na kobiety i mężczyzn. Ale wydaje mi się, że to jest naprawdę taka mega tandeta. Wydaje mi się, że ten plastik po iluś tam użyciach on się rozchodzi na boki. Dlatego też pary się takie robią. Natomiast co byście mogli powiedzieć o... Rzućmy okiem jeszcze raz. Wydaje mi się, że u nas w Europie to te szpary nie są aż takie duże. Przecież tu normalnie można zobaczyć, co ta osoba robi. Czasami jeszcze wam powiem, że na lotniskach, właśnie na lotniskach i w restauracjach zazwyczaj tak jest, że te kibelki są jeszcze tak nisko, że ja czasami się czuję naprawdę niekomfortowo, bo mówię, hmm, żeby mnie czasem ktoś nie widział. Jeszcze żeby nie było. Myję ręce. Niektóre łazienki na moim kampusie niestety są zamknięte z powodu social distancing. E, dlatego zobaczcie sobie teraz mój piękny kampus. Mamy przepiękną jesień. I wybieram się do drugiego budynku, który znajduje się właśnie tutaj. A tak wygląda mój kampus. Idziemy do tego budynku zbadać inne łazienki. To jeszcze przy okazji wam pokażę, to jest budynek technologii. Mamy oczywiście Jana Pawła drugiego, bo moja szkoła go uwielbia. I zobaczcie, co jeszcze polskiego tutaj mamy. Polską flagę. Nice.
Ale nie tym dzisiaj się zajmujemy. I wyruszamy na... Więc to jest nasza kolejna łazienka. I tylko dla porównania, ja sobie stanę tutaj, postawię kamerę obok mnie. I tak tylko, żebyście wiedzieli i mieli jakiekolwiek porównanie. Ja stanę zaraz obok tej kabiny, tak się do niej przytulę. Postawię kamerę tutaj, równo. I zobaczcie, zobaczcie, jak to jest wysoko. To jest przecież do połowy mojej łydki. Tak wysoko to nigdy nie powinno być. Robimy test teraz. Wydaje mi się, że to nie jest do końca normalne. Co też jest bardzo interesujące, to zazwyczaj ludzie, hello, Zazwyczaj właśnie w Ameryce macie taki znak i jeszcze macie podpisane woman i man.
Hello.
Natomiast w Europie to mamy chyba tylko trójkąt i kółeczko, nie? I nie ma napisane kobieta, mężczyzna, także żeby czasem tutaj się nikt nie pomylił. Co też jest interesujące, co zazwyczaj ludzie nie zauważają, to to, że w Ameryce, jeżeli chodzi o drzwi do łazienek, nigdy nie spotkacie się z klamką. Zazwyczaj tylko ją możecie właśnie te drzwi popchnąć, co wydaje mi się, że jest dobrą sprawą. Uff, nikogo nie ma tutaj. Robimy test, robimy test. Robimy test. Dziura duża, no. Muszę wam powiedzieć. Przyjedziecie do Ameryki, to mi napiszcie, co wy myślicie o tych dziurach w toaletach. Zobaczymy jeszcze tu. <laughs> No ta to już w ogóle jest epicka. Zobaczcie, tu mogę palec włożyć. Interesujące, powiem wam. Tu tak samo mały palec włożę. Tu to już w ogóle. Tu rękę włożę. Kochani, ta łazienka to ostatnia łazienka, jaką dzisiaj odwiedzam, ponieważ wydaje mi się, że pokazałam wam już wystarczająco dużo. E, Napiszcie mi waszą opinię w komentarzu, bo jestem ciekawa, może to po prostu jest jakaś moja, wiecie, fobia na tym punkcie, dlatego piszcie swoje opinie w komentarzu, będę na to czekała. Oczywiście subskrybujcie i lajkujcie. E, Żegnam się e, dzisiaj z wami i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, kochani.